Może coś szybkiego na słodko? Robi się tiramisu w 10 minut bez miksera. Wbijamy zagary. Zaczniemy od świeżych, wyparzonych jajek. Rozbijamy i oddzielamy żółtko od białka. Oddzielone dodajemy do większej michy. Białka zostawiamy do omleta, a do żółtek dodajemy cukier puder. Teraz trzepaczka w dłoń i ucieramy. Jak się połączą, dodajemy mascarpone, najlepiej w temperaturze pokojowej. Na start trochę śmietanki, kremówki 30-36%. Znowu trzepaczka i jedziemy na gładką masę. Jak wszystko wstępnie się połączy, to dolewamy jeszcze troszeczkę śmietanki. Po wymieszaniu mamy fajny, gładki, lekko lejący krem, więc zabieramy się za biszkopty. Potrzebujemy takich klasycznych, długich, nie wiem, kocie języczki to się chyba nazywa, czy jakoś tak. Do tego plastikowy pojemnik i kawa. Tylko zimna, zaparzyłem rano, zostawiłem, przelewamy do pojemnika. Od razu bierzemy sobie naczynko, w którym będziemy przygotowywać nasze ciasto. Bierzemy biszkopt i zanurzamy w tej kawie dosłownie na 2 sekundy. Pyk. Raz, dwa. I układamy w pojemniku. Najlepiej ułożyć je w jednym kierunku, jak Wam brakuje, to po prostu łamiecie na pół i działacie dalej. Raz, dwa i hyc. Mamy pierwszą warstwę, więc ląduje tutaj mniej więcej połowa naszego kremu. Wyrównujemy ją, żeby była gładka i lecimy dalej, czyli znowu biszkopt, kawa, układamy. Na górę wylewamy resztę kremu i to w zasadzie koniec. Jeszcze jedna rzecz została do zrobienia. Bierzemy kakao, drobne sitko i lecimy równą warstwą z wierzchu, tak żeby cały ten krem przykryć. Możemy sobie oczyścić krawędzie, żeby było pięknie. W takiej formie jest gotowe do jedzenia, ale jak macie godzinkę, to wrzucacie do lodówki. Tym sposobem w kilka minut idealny deserek mamy gotowy, także zapiszcie sobie ten przepis, testujcie, sprawdzajcie i do następnego. Piona!